If you see the thunder, thunder, fuck yourself.
What?
Nie oglądałeś tego?
Nie. Czekam na jakąś sensowną wersję. Idziemy. Tank naprzód.
Tetris fajny.
No już chwila, tylko wezmę sobie tą ammo. No, lecę.
Kto trzyma amunicję w skrzynce na listy? Albo kto w ogóle przesyła amunicję?
I ja.
Ja.
Okej.
Nie wiem. Co masz przeciwko temu?
Otwarte granaty.
Czuję się... Już teraz, jak znam takich ludzi, czuję się spełniony i mogę umrzeć.
Gin.
Dzięki.
Ach, to było takie synchroniczne.
Nie ma za co.
Au! Jezu, co to?
Ojej, co to? What the fuck?
What the fuck?
Czemu ktoś włączył tamtą beczkę?
Musiałeś mi go zabić, tego RPGa, nie?
A.
Tak, żebym ja mógł cię wskrzesić.
A, bo ktoś go wskrzesza, okej.
<laughs> A co, nie mogłeś go wskrzesić?
Nie, bo chciałem dostać expa.
Możesz, kurde!
Ło!
<laughs> Ale nas giniesz sznur.
Nie, nie ma stojka! Idźcie ode mnie! <laughs> Idźcie ode mnie! Nie! Nie!
<laughs>
A jest ta expa.
O, wynda tam jest.
Ej, jakby ktoś miał jakieś ammo do rakietnicy, to przydałoby się.
No. To spokój, tak ci nie rzucę.
Dzięki, ale to mógłbyś zostawić przynajmniej.
<laughs> No to nie jakbym miał. Tylko jakbym znalazł. Ajajajajaj, to bolało.
Ale ty mądry jesteś. Raczej nie sznur, tylko ten.
Takiego.
Tu, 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 tu.
Ty, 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 ty.
Do widzenia!
Aha, czarno-białe.
Czarno-białego wywaliło.
A, wywaliło mnie to.
Ta. Mhm. Nie, do widzenia, coś się stało. Powiedział do widzenia. No trudno, to będziemy nagrywać dalej bez niego. A wy poszliście tam.
Tak.
Teraz by się chyba dało jakiś most opuścić, nie?
Tak, opuśćcie ten most, bo ja zostałem.
Tak, dobra, już. O kurde.
Ale nie gincie w międzyczasie. To jest nieefektywne.
Konstruktor. O, jest tu czarno.
No tak, nie ma to jak wywalić internet.
A wracaj tutaj.
Wracam.
Nie ma to jak zawalić bardzo poda.
Bardzo dobra Polski.
A, Polska.
No damn it.
Czemu nie mogę do was dołączyć? Czemu nie mogę do was dołączyć?
Próbuj.
To Polska trudna jest.
Ale jest pełny, jest 4 na 4.
Nie wiem dlaczego. O, szczędziweczko. Zostawcie mi go.
Kto wszedł do was?
Nikt nie wszedł.
Nikt.
To jest 4 na 4.
Kurde no.
To masz coś z...
No to... Widocznie nie zaliczyło, że wyszedłeś.
Poczekaj, próbuj co chwilę. Nie, powinno się zwolnić, powinno się zwolnić.
Kim cię nie lubi.
Czekaj. Wysłałem ci zaproszenie.
O, dzięki, już dołączam.
No, super.
Dzięki.
I nie lam już więcej. Okej.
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 No to no co okej. Będę se chodzić po tym. Pójdę dalej.
Jezus.
No to idziemy zdobyć przekaźnik, który pozwoli nam dostać się przy odrobinie szczęścia do sanktuarium. Ojej, co się dzieje? Nie, potwór go porwał, będziemy musieli walczyć. Jak to możliwe?
<laughs> Dziwne.
Tak myślałem, że jego też nie możemy podnieść. Ej, ej, gdzie ty pode mnie skaczesz?
No, wcześniej tu byłem, to takie nic się nie stało.
Ja też.
Oho.
O, czarno-biały jakiś większy problem ma.
Tak się nie płaci za prąd.
Zaraz zamówię jakiegoś dresa z osiedla, niech do niego przyjdzie i powie, masz jakiś problem. I mu rozwiąże ten problem, bo to bardzo dobrzy ludzie.
No, teraz z osiedla są zajebiści.
Ty snajper gra Borderlands.
No, schował się.
No teraz się schował, jak granaty rzucam, nie? Oczywiście. Autofarma, jej.
Dobra. Gień! <laughs> No dobra, teraz się trzeba zająć innym. O, dziś. Dziweczko jedna. Gin.
Ja nie będzie.
Kurde no.
Nie będzie XP.
Tak, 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 cisnąć, cisnąć, nie podawać się.
O, i znowu jest.
Tak, nie ma tak stabilny internet.
No, widzę, że jakieś poważniejsze problemy masz.
Zaprosi mnie ktoś z was?
Czarno-biały, mogę ci dać jedną złotą radę do tego.
No.
Dobra.
Już zaprosiłem.
Płać za internet.
<laughs>
A nie sąsiadom podkradasz.
Miesięcznie. Dobrze, dobrze, sąsiady sąsiadami.
Emerytom jakimś.
Sąsiady, nie ma siadów. Idziemy dalej.
<laughs> O. A wiecie, że jak odwrotnie przeczyta się słowo end, to będzie DNA?
Ale jeszcze było suche. Ojej!
Zmieniłeś moje życie!
A jeżeli słowo stop przeczytasz od tyłu i dwie pierwsze litery zamienisz miejscami, to będzie post.
<laughs>
A jeżeli weźmiesz słowo kościół, poprzestawiasz parę liter i przeczytasz od tyłu, wyjdzie szatan!
Really? Słuchaj, jeżeli weźmiesz słowo pralka, całkowicie zmienisz znaczenie i słowa wyjdzie kilof.
No, z Polsatu tak samo.
Really?
A wiecie, że tak naprawdę Polsat to jest skrót od Polski Satan?
No ba, nie wiedziałeś o tym?
Polsat.
No, a ACDC to jest Antychrist, Dead Christ.
No, teraz dopiero o tym mówisz? Jezu, przecież o tym w przedszkolu uczyli.
No. <laughs>
No. Nie ma tak jak prawdziwe przedszkole.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie stanie sam.
Domowe przedszkole.
To wszystko to
Śrubki na stole. Masz ty. Gdzie mi tu latasz? Stój w miejscu.
Będzie XP. A, nie będzie XP. Mamy troszeczkę za malutkie levele.
Co, mamy troszeczkę za malutkie?
Levele.
Co?
<laughs> Zostawcie go!
<laughs> Levele.
No.
Ale fakt faktem, że można trochę nabić, chociaż spróbujmy tutaj, może się uda.
One mają te roboty 18, co?
No.
Ale to jest fabularna misja przecież, tak?
19 też.
No tak, ale to nie znaczy, że mamy odpowiedni level.
19 i 18.
Ale na tym poziomie te różnice nie robią jakiejś wielkiej różnicy. <laughs> No, lol, masło maślane.
Tak. Nie, masz rację, to jest w ogóle bez różnicy. O, szczy, beczkę mi rozwalił w twarz, a to świnia.
Będzie XP?
No, właśnie.
Oj, będzie XP, będzie. No nie będzie.
Zajebiście!
Badass loader.
No kurde. No super.
Dzięki.
Zacząłem biegłem, żeby podbiec czarno-białego. Blue go zaczął podnosić, przy czym tak się ustawił, że mnie zablokował, nie zdążyłem dobiec do sznura. No kurde.
No, super.
Ej, czarno-biały. Aha, ty zdążyłeś paść w międzyczasie.
Tak?
O, giniecie, jak mi przykro.
No nie. No musimy jednak jakąś misję wykonać w międzyczasie. O, jeszcze mi się skończyło. Cześć. Ty, co on robił?
A, to ja mam tam niebie, ta?
Tak, nie biegnij. Co on tam robił?
No już.
What? Why? No.
Chyba jednak mamy trochę za niskie levele.
Tak. Ale to zobaczmy w takim razie, jaką mamy misję na 15 level.
No dobra, ale możemy pójść dalej, spoko.
Dobra, mamy to. Tą misję zróbmy. Tylko to wróćmy do transportera.
Nie no, masakra, mieć za niski level na jakąś misję. <laughs> Nie, mi na mojej głównej postaci się to nie zdarza.
Cool story. No, to raczej fakt.
<laughs> Szczególnie, że jest level cap.
No niestety. Dla niewtajemniczonych taka czapeczka, która mówi nie, więcej nie pijesz.
<laughs> Tak, z napisem level 50, nie?
Tak. Wyżej jak czapeczka nie podskoczysz.
Nie, jak Gunzerker ją nosi, to podskoczysz wyżej.
<laughs>
Nawet nie trzeba skakać.
So true.
So real.
Nie ma tutaj żadnego systemu transportowego. Ale kicha.
Jak to nie ma?
Manaick, bierz nas na barana i niesiesz.
No Manaick to jest taki komando żołnierz.
Nie, w sumie czarno-biały powinien nas nieść, bo jest tym Gunzerkerem, ma większe plecy.
No.
Ale w realu to Manaick ma większe plecy.
Ale ja was w realu nie mam zamiaru nosić. Ani w Carrefourze, ani w niczym.
No, w Carrefourze właśnie, no widzisz.
<laughs>
Ja to bym wolał, żebyś nie ponosił w Biedronce.
Ty byś wolał, żeby mnie nie poniosło.
A ja to w Lidlu.
He, ho, ho, he, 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 he.
Po co go wołasz?
Debil. Co?
Kto?
<laughs> Glubu.
Aha, okej. No tak.
On sobie biegnie, a ja mu tego wybuchają beczki.
Ale wiecie, ale pograłbym sobie na automacie.
Cieszę się. Twoim szczęściem.
Może by mi wypadło jakieś 4000 obrażeń albo coś.
Tak.
Albo łapka fapka.
<laughs> Na pewno na tym levelu.
Albo... Nie, myślę, że jakby dobry granat wypadł, to byś dostał 4000 obrażeń.
<laughs>
Ale, serio, ale...
Serio byś dostał?
Teraz to mam ponad 2,5.
Ojej.
A ja mam 120 na głównej postaci w RPG-u.
Ej, gdzie wy siedzicie?
Albo więcej, nie pamiętam.
Ja mam chyba 195.
No nie! Ja tam nie idę, poczekam, aż zrobicie tego travela, bo za daleko jestem.
Czekam, aż czarno-biały wybiegnie. Tyle posłuchał.
Nie no, Manaick, no.
<laughs> No nie mogę. <laughs> Tak się dać podpuścić. Co za czarny, co za biały. Tak, będziemy teraz wykonywać misję dla Claptrapa, która będzie polegać na tym.
Wiesz, że nie wziąłeś Travela, nie?
Wziąłem, pojawiło się travel. Tak mi się...
Ale Blue był w menu.
Aha. Blubu. Kurde.
<laughs> Tam zeskoczył na dół szczęśliwy. No.
Czarno-biały. Nie rób się tak.
Tam. O, to późno. Ale Manaick, wiesz co, czasami jak gramy tego Borderlandsa, to jak sobie potem oglądam materiał, to czasami masz minę typu jadę ci wpierdolić.
<laughs> Tylko czasami. Kurwa, coś porypało.
No,
Jakie czasami? Co? Gdzie? Wiem, gdzie mieszkasz.
Nie mogę się doczekać, żeby to zobaczyć. <laughs>
<laughs>
<laughs> Nie mogę, no. <laughs> Czemu ty zmieniłeś? Już mi klawisz wypadł.
Czemu ty zmieniłeś klawisz mi wypadł?
<laughs> Masz nową klawiaturę.
<laughs> Okej. Zaraz.
Serio mi wypadł. A mi wypadło.
Aha. Ty, zaraz, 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 zaraz. A, dobra, już tam.
Ja nie wiem, czy mi działa.
Masz nową klawiaturę.
No nie, <laughs> kurde, a mi wypadło.
Teraz klawiatura się rozlatuje, nie?
Nie mam pytań. Bum.
Za swój skręt i lordzie.
A dziękuję.
Kurde, ja myślałem, że to ja źle zaparkowałem, okej.
O, działa.
Level up! Chwila.
No, wszedł do lokacji, jest level up.
<laughs>
<laughs> Ja pierdzielę.
Level up!
No bitch, please.
Dobre, nie?
Wchodzi do miasta, jest, level up. No po prostu.
Ała. Łapka, łapka.
Nie ma letko. Level up sam się nie wbije.
Lekko.
Chyba że wejdziesz do miasta.
Oho.
User in your channel timed out.
Dasz radę? Aha. To okno.
A. I znowu sąsiady włączyły prąda.
No. Czarno-biały.
Wiecie co? Myślę, że w takim razie po tej akcji tutaj... O kurde. Skończymy na dzisiaj. I tak, i tak. O, udało się. I tak nagrania jest tyle, ile planowałem mniej więcej.
Nawet więcej.
Nie, mniej.
User entered your channel.
Ale myślę, że skoro tak co chwilę wywala dzisiaj czarno-białego, to nie ma sensu kontynuować, gdzie on co chwila będzie wychodzić, nie?
No.
Level up.
Dobrze gada, polać mu.
Level up. O tak, tak, polać mi. Ej, co wy tam robicie? No, wyszedłeś. Do góry.
User disconnected from your channel.
Tak, właśnie o tym mówimy. Oszczy. Jak śmiałeś? Kto ci pozwolił?
Oj, kurde.
Dobra.
Łapka, łapka.
O, skrzyneczka.
No, tam na górze jest jedna przynajmniej.
Henry.
Coś masz ciekawego?
Nie.
Activate transmitter. Transmitter, transmitter. Activate yourself. O, bandit face! <laughs>
User joined your channel.
Witam z powrotem. Ciekawe, na ile sekund tym razem?
<laughs>
Sąsiady są złe, to mu prąda odcinają.
Kurde, naprawdę dobry jest ten karabin, tylko ma cholernie mało amunicji. Wow. Chodź.
User in your channel timed out.
Ta.
No.
Freezing Psycho. No. <laughs> Naprawdę nie zabiło go. No.
Sznur, nie padaj tak bez sensu.
Nie bierz przykładu ze mnie. No bez jaj, zabiłem gościa w tym momencie, on mnie zabił.
Co się obijasz?
No bo mi się nudzi. Ja już kilka razy leżałem. Dzięki.
To expa.
Ale dosłownie, zabiłem gościa w tym samym momencie, on mnie zabił.
A moje działko teraz na rakietami. Jakie to jest, kurde.
Dlaczego głupie? Cześć, granat.
No bo zastrzelało po prostu w podłogę tymi rakietami.
<laughs> Super. Nie ruszaj się. Nie no, ten karabin jest overpower na ten level.
Owapała.
Overpower. Owalna pała.
No.
<laughs>
<laughs>
To było piękne.
Ja strzelam, już leci strzał. O, podniósł go.
Dobra, idziemy zdać misję i to będzie koniec dzisiejszej sesji.
Oczywiście.
Co będzie gdzieś tam zaznaczone mniej więcej, powiedzmy takim czymś, o mniej więcej tak to będziecie widzieć. Lol.
Tu, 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 tu.
Jebut.
Jebut. Tu, tu, tu. Jebut.
Cool story, bro.
Dzięki.
Bro. Bar.
O Jezus.
Pum, pum, pum. Pum, pum, pum. Pum, pum. Co, FPS-ów za dużo masz?
Brakuje.
<laughs> No patrz, jak się kręcę. <laughs>
Tak.
A ja w ciebie nawalam pizzą.
Kręcę, kręcę, jestem helikopterem. O.
Gramy we frisbee.
Dobra. Dobra. Co my tu za misję mamy? A, my teraz odleciało nam sanktuarium i mamy je odzyskiwać. Jeżeli dobrze pamiętam. Ło, ale ścina. Dobra.
A, jak na złość rakiet nie ma tutaj.
Zobaczmy. A jakie my tu... Roadkill sobie weźmy, a co? Czemu nie? Weźmy beczką teleport.
Dobrze.
Jedźcie pierwsi.
Okej.
Co to było? Co to było? Czemu tak przechyliło nas?
<laughs> Bo przyjechałem po Blubku.
<laughs>
A, widzisz, nawet nie potrafisz. A, to było dobre. Nie wiem, czym to było.
The dust. The dust.
Normalnie. Ale pyłu? Ale przez The Dust chyba też musimy przejechać, nie? Pokażcie mi tę mapę. Tak, też musimy. Do Highlandsów się udać.
Trzeba było fast travel walnąć.
No tak, trzeba było. W gruncie rzeczy, wiesz co, jest to nawet logiczne, co powiedziałeś. Jestem w szoku.
O, załadowałem się w samochodzie.
Dzięki.
A swoją drogą ciekawi mnie, jak to jest, kiedy już jesteśmy w jednej grze i gdybyśmy na przykład chcieli pójść do lokacji z dodatku. Czy by się nie wyświetlała, czy by wyrzuciło ich, jakbyśmy wchodzili tam?
Chyba wiesz co, a mi się wydaje, że
Możliwe, że teraz się w ogóle nie wyświetli, jak są osoby bez DLC.
No, to by było najbardziej logiczne rozwiązanie, szczerze mówiąc.
A mi się wydaje, że grałem na dodatku z kimś.
To znaczy, na podstawie czego ci się wydaje?
No, bo grałem ostatnio z kimś i mi się wydaje, on ma na pewno dodatek, ale wydaje mi się, że to chyba była ta lokacja, bo coś tam mówił.
Bo co?
Można to sprawdzić łatwo.
No ale nie będziemy sprawdzać tego podczas nagrywania, ok? Mapa.
Nie no, spoko.
A, dobra, już wiem, czym mam jechać.
Jak będziemy używać fast travela, to zobaczysz najwyżej, czy jest tam Oasis.
Zerknę, zerknę. Uwaga, nie mam hamulców! Ale widzę, że nie tylko ja. Jezu, jak ona wysiada.
Blue bardziej nie ma.
O nie.
Ale mnie sznur rozwalił.
Próbować?
Tak.
Aha.
Nie lubię tego miejsca.
Dlaczego?
To ginęliśmy jak muchy.
To jest spoko.
Chyba kto ginął, ten ginął.
No.
Wszyscy ginęliśmy wtedy.
<laughs> Mów za siebie.
To, że czasem odpoczywał ktoś z nas, nie znaczy, że ginęliśmy.
Kto ma echo?
Właśnie, u kogo jest jakiś odgłos dziwny?
Na pewno nie u mnie, bo ja gram na słuchawkach, nawet głośników nie mam podłączonych.
Ja też gram na słuchawkach.
No, u mnie na pewno nie. No, ale nieważne.
A już nie ma, więc dobrze.
No. Przez chwilę u kogoś coś było. Ale spokojnie, to był tylko numer karty podany.
Znaczy... O.